Koty rządzą internetem. Jak ktoś ma w domu kota, wie dlaczego. Gdy w domu jest mruczek, nie jest potrzebny telewizor. Wystarczy obserwować kocie zabawy, podziwiać jego pełne gracji ruchy i wspaniałe ciało sportowca. Aż chce się nagrywać filmiki i robić gify. Wydaje ci się, że znasz koty? Oto 5 rzeczy, których o kotach możesz nie wiedzieć. Ja nazywam się Kuchcik i zapraszam do oglądania. Kot jonizuje powietrze. To naturalna elektrownia jonów ujemnych, które korzystnie wpływają na nasze samopoczucie. Jeśli boli cię głowa, wystarczy przez 5 minut głaskać kota, a ból głowy się widocznie zmniejszy. Kot nie zawsze spada na cztery łapy. Udaje mu się to zwykle z niewielkiej wysokości, więc na przykład wyskok z 5. piętra może skończyć się połamaniem. Kot obraca się w powietrzu za pomocą ogona, który działa jak ster. Przy locie z większej wysokości kot po prostu gubi orientację i stąd są wypadki. Kot nie widzi ostro. Widzi w zasadzie tylko kształt. Dlatego kot może nie poznać właściciela, jeśli ten wróci do domu w dużym kapeluszu. Z tego samego powodu kot potrafi nie zauważyć zabawki albo jedzenia, które leży przed nim, ale gdy tylko ta zabawka zacznie się ruszać, od razu ją dostrzega. Kot nie trawi laktozy. To popularny mit, że kot powinien pić mleko. Wynika on pewnie z tego, że dawniej koty hodowano głównie na wsi, a tam łatwo dostępnym źródłem białka było właśnie krowie mleko. Są koty, którym mleko bardzo smakuje, ale ponieważ w nadmiarze może im zaszkodzić. Lepiej częstować je mlekiem rzadko i w małych ilościach. Kot reguluje temperaturę ciała tylko przez poduszki na łapkach. Nie poci się pod pachami jak człowiek. Jeśli chcesz sprawdzić, czy kotu zimno czy ciepło, dotknij jego poduszek. Ja dziękuję za uwagę oraz nie zapomnij zasubskrybować kanału i o łapce w górze. Słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!
Night, yeah. We are heroes tonight.